Już jest włączona. Już jest włączona. Już jest włączona. Tutaj widzisz się, nie?
Aha.
Dobra. Daj tutaj na mnie trochę. Imprezy Elbląg, witam Marlenę i Patryka. Dzisiaj wesele. Jedziemy z Aniołowa na Elbląg. Patryk już, kurde, w gardle mu zaschło. Co tam masz?
Rozpuszczalnik!
No wiesz? No nie, to nie. Do smacznego. Marlena, jak samopoczucie?
Dobrze.
No tam weź, pokieruj, jak tu jedziemy kawałek. O, pasika, zobacz.
O!
Dobra, trochę drogę, trochę tego. Trochę na mnie, trochę na Patryka.
Nie ma tu nikogo z tyłu.
Pomachamy, hello, hello. Jesteśmy.
Chyba tak, wylecisz.
Już? Starczy? Dobra, dzięki.